Hej, jesteśmy w Stężycy, bawimy się podczas pierwszej przebojowej majówki. Jest z nami zespół Classic. No, frekwencja dopisała. Powiedzcie, jak oceniacie atmosferę imprezy?
No myślę, że skoro tutaj się znaleźliśmy się z tego, co się dowiedziałem dzięki jakiejś ankiecie, która była przeprowadzona wśród tutaj lokalnej publiczności i wybrali zespół Classic, więc cóż można powiedzieć, no dziękujemy za zaproszenie, cieszę się za to, że z tego, że mogliśmy tutaj zagrać i spotkać się z tymi wszystkimi ludźmi, którzy tak wspaniale się bawią. Atmosfera jak zwykle, no jak na wszystkich koncertach Classica, genialna.
A o frekwencji świadczy chociażby ten korek, w którym utkwiliśmy, chyba z godzinę jechaliśmy, także <laughs> mnóstwo ludzi naprawdę, super, super impreza.
Słuchajcie, czy według Was jest szansa na kolejne edycje?
To trzeba się zapytać tutaj głównego, że tak powiem, sprawcy, czyli wójta gminy, ale z tego co wiem jest bardzo zadowolony i oficjalnie mówił, że będzie kolejna edycja przebojowej majówki Stężycy. Także myślę, że jak będzie kolejna ankieta, być może ktoś znowu nas wybierze i znowu tu zagramy.
Także spotykamy się za rok.
No dobrze, a teraz trochę o samym zespole Classic. Ostatnio w waszych klipach pojawiają się znani aktorzy ze szklanego ekranu. Skąd taki pomysł?
No, generalnie cóż, no trzeba w jakiś sposób przyciągnąć, zachęcić widza do tego, aby słuchał takich dinozaurów, jak niektórzy mówią, jak zespół, jakim jest zespół Classic. W każdym razie nie, to taki fajny pomysł, który można zobaczyć w wielu zachodnich produkcjach. No a my wiadomo, że gdzieś chcemy się w jakiś sposób wzorować, ulepszać to, co robimy, czyli jeżeli jest fajna muzyka, to w jaki sposób można udoskonalić nasze dzieło? Poprzez właśnie obrazek, a myślę, że takie osobowości, które zapraszamy do udziału w wideoklipie i że się zgadzają w ogóle wystąpić w nim, świadczą o tym, że robimy fajną muzykę i to nas utwierdza w tym, że warto to robić.
A czy planujesz dalszą karierę kinową?
Tak, dostałem zaproszenie od Teresy Orłowskiej, abym wystąpił w kolejnym dziele. Nie, tak na poważnie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No dobrze, a jak zapowiada się nadchodzący sezon dla zespołu Classic?
Winer, jak się zapowiada?
Słuchajcie, no zapowiada się świetnie koncertowo i hucznie. Zobaczymy, jak to wszystko ładnie się nam ułoży, ale bardzo pracowicie na pewno.
No i ostatnie pytanie, które na pewno najbardziej zainteresuje naszych fanów. Kiedy nowa płyta?
Na pewno przed wakacjami, ostatnie szlify, ostatnie... Można powiedzieć, że płyta jest skończona. Zostało nam tylko tak zwana artworki, nad którymi pracujemy, ale naprawdę jeszcze chwila i będzie.